Mam przyjemność dziś Państwu przedstawić nowości, które dostępne są już w naszej klinice, mianowicie owoc pracy biotechnologów marki Zo Skin Health, czyli lluminating Serum oraz nową wersję produktu Daily Power Defense. Badania w, w obszarze starzenia się skóry pokazują, że przedwczesne starzenie jest odczynem zapalnym indukowanym przez czynniki zewnętrzne, na które jesteśmy narażeni każdego dnia. Co możemy zaliczyć do takich czynników zewnętrznych? Otóż promieniowanie słoneczne, zanieczyszczenia, nieodpowiednią dietę, alkohol i papierosy. Wszystko to doprowadza do przewlekłego stanu zapalnego, który z kolei osłabia naturalne mechanizmy odnowy i obrony skóry. W efekcie dochodzi do uszkodzenia fibroblastów odpowiedzialnych za produkcję włókien kolagenowych będących rusztowaniem dla skóry i gwarantujących jej jędrność. Finalnie pojawiają się bruzdy, zmarszczki oraz radykalnie spada poziom nawilżenia. Nie jesteśmy w stanie odizolować się od szkodliwych czynników uszkadzających skórę. Możemy jednak pomóc jej się bronić, używając do tego najnowszych innowacji technologicznych, które zoptymalizują jej funkcje ochronne. I do takich produktów zdecydowanie zaliczymy lluminating Serum oraz Daily Power Defense. Produkty marki Zo Skin to przede wszystkim bardzo skuteczne rozwiązania biotechnologiczne oparte na badaniach klinicznych. Nie mogłabym jednak nie wspomnieć o dodatkowym bonusie, który mamy w lluminating Serum, jakim są dyfuzory optyczne, które odbijają światło i rozświetlają skórę, dając jej efekt perłowego glow.